Yo, witajcie na porannym vlogu. Po prostu taki typowy dzień, jest godzina siódma, nie, nie pokażę wam tego, liczcie mi na słowo. A ja po prostu postanowiłem, że pokażę mój typowy dzień. Więc zazwyczaj to od razu jak się obudzę, to się przebieram. Albo myję zęby. Albo ogarniam moją czuprynę włosową, ale dzisiaj jest w miarę git. Czemu to mi pipka? Na pewno obudziłem teraz mamę i tatę, więc cześć, wy też już to oglądacie. Trzeba wybrać, co po prostu dzisiaj ubiorę na siebie na cały dzień. I piszę również dzisiaj kartkówkę z angielskiego, której totalnie mi się nie chce pisać. Angielski jest dziwny. W mieście, w którym mieszkam, jest aktualnie chyba sześć stopni. Kto wie, gdzie mieszkam, to wie, raczej głównie wiedzą. Nie no, dzień jak zwykły dzień, po prostu chcę pokazać, jak to wygląda zazwyczaj u mnie z rana. Oczywiście nie zazwyczaj u mnie z rana, idę do galerii. Ubrałem na odwrót, to jest takie typowe, to widzicie z rana. A wstałem ogólnie prawą nogą. Long sleeve po prostu taki zwykły. No dzisiaj jest zimniej, tak jak mówiłem. I na to koszulka Bambi. Muszę się iść ogar... O kurde. Ej, kamera, podnij fokusa. O. I zapraszam w ogóle różowa świnka. Świnka, owieczka, ludzie. Idę się ogarnąć do łazienki. Siema, ale realisty. Nie pipkaj, nie pipkaj z rana. Z rana jak śmietana. To się zbity rano jak śmietana. Myjemy sobie zęby. Zgolimy głupiego dziewiczego wąsa, bo źle to wygląda. Głównie fenomen tego jest taki, żeby po prostu robić to dla siebie i dla was, którzy se właśnie w trakcie możliwe, że obiadku albo czegoś innego, zaraz będzie piwko. Żeby dla was w trakcie obiadku się lepiej to po prostu oglądało. Mhm. Właśnie po prostu smoczę włosy, ale to już sobie nie mam co nagrywać. Wysuszę je leciutko, żeby były. Nałożę puder. O, tak jest git, ale ja wyglądam, jakbym nie, nie spał z tydzień. Ja tak mam ogólnie, to jest naturalnie u mnie. Takie coś, więc wysypiam się po prostu. Ym, więc no po prostu idę sobie umyć teraz włosy, bardziej zmoczyć i tego. Ja lecę już w sumie obudzić mamę, albo nie wiem, czy już wstała, ale wypić kawę, ym, zjeść może jakąś jajeczniczkę, coś tego typu z rana. I po prostu zaczynam dzień.
Ogólnie znalazłam takiego long sleeve'a, ale jednak mi nie pasuje, bo jest troszeczkę... W ogóle przepraszam, tak to miga, ale jakieś głupie lampy. Yy, ale po prostu, o, tak będzie lepiej. To po prostu źle to wygląda. Powinien być trochę krótszy, jest to najmniejszy rozmiar X S, w ogóle trochę dziwne. Więc jeszcze po prostu przymierzę jedną rzecz. Tak ogólnie prezentuje się druga koszulka, ona jest strasznie przewiewna. I ona mi się już bardziej podoba. Jest jakaś taka bardziej przewiewna. Przepraszam znowu raz za to, ale o, tak pokażę. No, błyszczą dziwnie lampy w nie pokażę. Więc nie wiem, może się na nią zdecyduję, ale nie wiem totalnie. Jeszcze, no, muszę się zdecydować. Nic nie kupiliśmy, ale potem z mamusią pojechałem jeszcze do Biedronki. Zrobiliśmy zakupy, a tutaj macie super filmik pokazujący, co kupowałem i co robiliśmy.
No to prawda, lubi jabłuszka. Miśka lubi jabłko, lubi jabłko, chipsa, czekoladkę, babkę. Babkę taką lubi, co się kupuje.
Piękne przebitki w moim wykonaniu. I co? Jeżeli taki content Wam się w miarę podobał, zawsze mówię, że w miarę, yy, to dzięki wielkie. Yy, ja będę robił to dalej i pamiętajcie, żeby się nie poddawać, żeby coś i tego typu bęc bęc. Bo to ogólnie nie ma co, jakby ja obstawiam, że jakiś nauczyciel teraz to ogląda. Jak nie pan od matematyki, to pani od polskiego, to pani od historii. Albo na jakiejś lekcji to oglądamy, więc jest super naprawdę. Fajnie mi się to robi i sorry, że ten vlog obstawiam, bo jeszcze go nawet nie montuję, jest to tego samego dnia vlog. Obstawiam, że jest bardzo krótki, był bardzo obstawiam, że krótki. Co jest? No. Obstawiam, że jest krótkim vlogiem, ale mało się działo, a na pewno content będzie się pojawiał. Obstawiam, że teraz, przy, w tym czasie może raz na dwa tygodnie, może raz na trzy tygodnie, ale po egzaminach, po wystawieniu ocen tego kontentu będzie na pewno więcej, bo będzie więcej do roboty, tak, halo, jakby będą wakacje, będę, będę też więcej jechał, jadę do Marcelka, kocham cię. Jezu, ja już chcę się z tobą zobaczyć, chłopie. Właściwie to jest takie nudne życie, się spotkać z tobą, więc będziemy mogli stawić, powiedzmy, test y, P K P, P K P, y, polski, polski po prostu kolei, tak, polskie koleje, Polskie koleje, nazwijmy to po mojemu, polskie koleje i państwowe. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem, ale uznajmy, że tak. Yy, I tyle, no ja będę nagrywał vlogi. Vlogi mi się zawsze fajnie nagrywało, kocham. Się trzymam tego gimbala dobrze. Oby to też się wam fajnie w miarę oglądało. Ja zawsze mówię w miarę. Jest to trochę czasami cringe'owe. Miśka, tak, ale pamiętajmy, pamiętajcie, że zawsze musicie wy się dobrze bawić, a hejt, cringe. Też mówię, czasami to jest to cringe'owe. Cringe zawsze będzie się pojawiał, bo to jest normalne. I nie podda... nie poddażowajcie się w tym, co robicie, bo to totalnie nie ma sensu, więc... Znaczy, żeby się podawać, bo to, co robicie, to ma oczywiście, że ma sens, ale po prostu, wiecie, miejcie luz do siebie i miejcie dystans. Dystans jest bardzo potrzebny, jak robicie coś w internecie i w ogóle bum, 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 robicie coś, to miejcie do siebie dystans, ludzie, naprawdę. Dystans to jest najlepsza rzecz. Ja dziękuję za oglądanie tego i yo!